Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
A, spóźniłam się. Słońce już wstało. Jestem sama na plaży. Normalnie nikogo, nikogo nie ma. Spóźniłam się, jestem taka zaspana. Wstałam specjalnie wcześniej, żeby przyjść na plażę na wschód słońca. No i się okazuje, że jeszcze wcześniej muszę wstawać, żeby zdążyć, bo dzisiaj już słoneczko jest wysoko. Widzicie, gdzie ono jest? O, tutaj. Ale już świeci, że o, uciekamy. <laughs> Zaczynamy dzień, słoneczko już jest wysoko. A o której wy wstajecie? No, ja specjalnie wstałam, ale jak widzicie, okazało się za późno. Trzeba wstawać wcześniej. <laughs> Idę pić swoją poranną kawę.
Dziękuję Ci, Gabi, za super przepis.
Dzisiaj jedziemy szukać sobie łóżko albo przynajmniej materac, bo czeka nas bardzo szybko przeprowadzka.
Jak widzicie, łazimy dzisiaj po sklepach meblowych, a raczej po sklepach, gdzie sprzedają materasy. No, musimy coś wybrać, bo plany nam się szybko tutaj zmieniają. A przez ten koronawirus mieliśmy dłużej zostać w tym mieszkaniu i ta pani miała nie przyjechać, a teraz do nas zadzwoniła, że po prostu chce jechać, mimo że jej cała rodzina odradza jej tej wędrówki z Ankary do Mersin, ale się uparła i chce przyjechać bardzo szybko, po prostu, no wręcz jakbyśmy dzisiaj się wynieśli z mieszkania, to by przyjechała dosłownie dzisiaj tutaj, więc no, podpisaliśmy dokumenty i szukamy łóżka. No, będziemy się przenosić chyba w ten już weekend, nie wiem, z następnego tygodnia będziemy mieszkać w nowym miejscu. No i dzisiaj musimy szybciutko znaleźć materac i go zamówić, ale nie ma problemu. Tutaj tak naprawdę można zamówić i zrobić bardzo szybko. No, to tak. Się pojawiam, zobaczcie, cała rozczochrana. No bo jak się kupuje materac, no to trzeba spróbować, tak? To na jednym materasie poleżałam, na drugim. No i chyba już mamy ten typ, który nam się podoba. I są po prostu, ten rozmiar, który nam się podoba, jest po prostu od razu. Możemy nawet dzisiaj mogą nam to przywieźć, no ale dzisiaj jeszcze nie mamy gdzie wieźć. No ale gdybyśmy chcieli, to dzisiaj, jutro ten materac może być u nas w domu, więc no i cena też w porządku. Ceny tak się zaczynają od, akurat tutaj materac 1,80 m na 2. No i cena, bo tutaj jakaś jest teraz promocja, 1600, od 1600 powiedzmy, 2000. Widzieliśmy tam też w takim jednym sklepie, były materace po 3,5 tysiąca, a szwajcarskie, ale no może jakościowo są jeszcze lepsze, na pewno, ale tutaj tak naprawdę położyłam się na tamtym materasie, położyłam się na tym i nie widzę żadnej różnicy. Chociaż w poprzednich sklepach próbowałam i nie każdy mi się podoba. Mi się podobają bardzo takie twarde, prawda? Więc tutaj taki twardy i cena w porządku i mogą po prostu od teraz to przywieźć, więc super, łóżko już będziemy mieli. No albo nie łóżko, materac. Łóżka od razu nie kupujemy, bo Bo z łóżkami to jest tak, że nie od zawsze są. Nie, znaczy no nie od zawsze, trzeba zamawiać łóżka, o, bo tutaj takie wystawowe są i na łóżko się dłużej się czeka. No, to jedziemy dalej. Takim widokiem, kochani, będę z Wami się żegnała. O, się zmęczyłam dzisiaj łażeniem po tych sklepach, słuchajcie, zalecenie no jest nie wyłazić z domu, ale przy tej naszej przeprowadzce, no to po prostu musimy pójść do sklepów. Na całe szczęście nie było nikogo w tych meblowych, bo chyba no nie mają ludzie, tak wielu ludzi konieczności kupowania teraz materasów i łóżek. No ale znaleźliśmy to łóżko, które nam się podobało, materac, więc no już <laughs> mamy na czym spać. Więc tutaj kończę. Życzę wszystkim miłego wieczoru, miłego oglądania filmiku i do zobaczenia w kolejnych jutro. Pa, pa!